Cześć, tu Bartek, zasadniczo na kliszy. Miało być o średnich formatach, a będzie o mikroformatach. Słuchajcie, dzisiaj zainspirowany pewną ciekawą sytuacją postanowiłem, że dogram kilka minut materiału na temat jednego z moich fajniejszych aparatów, jakie posiadam, mianowicie Czajki 3. Czajka 3, słuchajcie, to jest, jak to się mówi, półklatkowy aparat. Półklatkowy aparat, ale słuchajcie, od początku to jest takie cudeńko. Skąd pomysł? A bardzo prozaiczna sprawa, słuchajcie. Ostatnio na jednym z forów na znanym portalu społecznościowym, oczywiście forum dotyczące fotografii analogowej. Wspomniałem o Czajce 3, czy tam nawet wrzucałem jakieś zdjęcie z wykonane tym aparatem. No i tam się oczywiście znaleźli twardogłowi, że to złom, że to się zaraz rozpadnie w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Otóż nie zgadzam się z tym, że to się ma rozpaść. Słuchajcie, nie wiem, w moim domu rodzinnym ten aparat był od zawsze. Tak naprawdę jeszcze przed tym materiałem, zanim zacząłem to kręcić, to stwierdziłem, że w ogóle nie pamiętam, skąd ja miałem ten aparat. A tu się okazuje, że ten aparat był w domu od zawsze. Po prostu moi rodzice go mieli po prostu, tak? I słuchajcie, i nawet odszukałem wywołane filmy, z których później sobie robiłem skany, ale nawet znalazłem niewywołany film z lat bardzo dawnych, ale nawet wiem, których, bo na filmie film wywołałem jakąś tam metodą taką typu Rodinal, tam 15 minut, 1 chyba do 50. W każdym razie na filmie są moi rodzice spacerujący z moją siostrą w wózku, czyli 76 łamany na 77 rok. Także bardzo, bardzo dawno temu. Mnie jeszcze nie było na świecie.
Jeśli chodzi o klisze, które tworzy Czajka, nie wiem, czy to będzie coś widać, słuchajcie. Spróbuję w ten sposób. O, to są właśnie te półklatki. To są właśnie te półklateczki. A to jest jeden z negatywów, który był wykonany właśnie w latach, koniec, no w zasadzie chyba w latach 80., bo tutaj to już ja jestem na tym zdjęciu jako dzieciak. Także można tym robić zdjęcia, natomiast nastał kryzys. Słuchajcie, nastał kryzys taki mentalny. Gdzieś w okresie, nie wiem, kiedy to było, przełom lat 90. i lat 2000 i nie wiem, chyba w toku propagandy digitalizacji postanowiłem sprzedać wszystko, co mam, jeśli chodzi o analogii. I już wtedy powinno dać mi do myślenia to, że po wystawieniu między innymi Czajki, bo to tam w pakiecie sprzedałem wszystko, co miałem, za 400 zł. Ktoś się ucieszył naprawdę. A no, ta sprzedaż trwała godzinę po prostu. Musiałem to spakować, bo na konto wpłynęły pieniądze, musiałem to spakować i wysłać. Po kilku latach oczywiście puknąłem się w czoło i stwierdziłem, że to był błąd. No ale słuchajcie, mam Czajkę z powrotem. Udało mi się ją <laughs> kupić za naprawdę nieduże pieniądze, bo kupiłem dwie. To jest ta ostateczna, która została złożona jakby z dwóch. To kosztowało tam 30 zł, a tamta, która jest w częściach, leży i te przebitki będą tutaj przed filmem. Chyba kosztowała 20 zł, także 50 zł kosztował mnie ten aparat. I już z nim zrobiłem kilka ciekawych filmów. Lubię ten aparat, dlatego że on jest taki... On ma swoją wagę, słuchajcie. On ma swoją wagę. Jest mały. Oczywiście jest delikatny i trzeba uważać, zwłaszcza na te pokrętła tutaj. To są pokrętła do nawijania filmu. Aparat ma ciekawy dźwięk migawki, zwłaszcza przy 1/30 sekundy. Właśnie jeśli chodzi o czasy, no to oczywiście 4 czasy, 30, 60, 1/125 i 1/250, czyli nie jest to jakiś tam zakres.
Gwarantujący swobodę, aczkolwiek jest to wystarczające. Powiem Wam tak, jeśli jadę gdzieś prywatnie na urlop, to nigdy nie zapomnę czajki. Zawsze mam czajkę w takim futerale, gdzieś tam w plecaku fotograficznym i ostatnio nawet właśnie kolorami ładowałem ten aparat i byłem z niego bardzo, bardzo zadowolony. Także słuchajcie, mówię, starocie było w domu. A, jeszcze Wam powiem o tej sprzedaży. Sprzedałem ten aparat. On był w ogóle w bardzo dobrym stanie. Pamiętam, że jak zacząłem fotografować tym aparatem jako taki dzieciak, to było dla mnie jakieś coś, to było jakaś taka metafizyka po prostu. No, wspaniałe urządzenie, aczkolwiek, no wiecie, no nie było wtedy przede wszystkim nie było aparatów takich, które są dzisiaj, czy były później, czy może inaczej, może były, a nie miałem do tego dostępu, bo w latach 90. to po prostu miałem czajkę, miałem Smienę 8M oczywiście też, razem w tej samej paczce została sprzedana. I miałem jeszcze Zenita, którego dostałem od swojej matki chrzestnej. Także za to bardzo byłem jej wdzięczny, bo tym Zenitem zrobiłem gro zdjęć podczas swoich podróży w okresie liceum i studiów. To jest po prostu ten aparat. Dzisiaj też czytam na forach, że to są awaryjne aparaty. Naprawdę, jak ja dzisiaj przeglądam swoje negatywy, właśnie tutaj gdzieś tam w tle idzie jakiś skan staroci, to tam nie było problemów z tym aparatem. Nie wiem, może ja miałem jakiś zadbany egzemplarz, w każdym razie to działało, to robiło zdjęcia w każdych warunkach. Powiem tak, dzisiaj współcześnie, tak, też mam Zenita, mam 3 Zenity. I najbardziej lubię ten najstarszy, ten jest bodajże Zenit 11. Natomiast Zenit 12 XP to jest aparat, który ostatnio mi się właśnie zacinał, ale to było w okresie zimowym, to była jesień, to były Tatry i podejrzewam, że miał prawo, zwłaszcza, że to naprawdę jest wiekowy sprzęt. Ale słuchajcie, wracając do czajki, w czym tkwi ta magia tego aparatu? Ona tkwi w tej właśnie połowie klatki. To jest, słuchajcie, to jest ten właśnie wyznacznik. Czyli tak, założymy 36-klatkowy film, to jesteśmy w stanie zrobić 72 zdjęcia. Oczywiście ja już nie kupuję filmów w sklepach takich, które mają naprawdę 36 lat, tylko kupuję filmy po prostu cięte od osób, które sprzedają te filmy cięte ze szpuli takiej dużej, takich kaset wielkich. I one są nawijane tak na bogato. Często można nawet zrobić Często można nawet zrobić zdjęć 38, bo 40 mi się udało zrobić maksymalnie. No to w tym aparacie byłoby to zdjęć 80, prawda? Oczywiście pięknie to wszystko działa, naprawdę. To jest rozmiar jakby klatka małoobrazkowa, prostokątna została podzielona na połowę. I przez to orientacja jest pionowa. Czyli jak chcę zrobić zdjęcie poziome, to aparat muszę trzymać pionowo. Ten rozmiar 24 cm w pionie pozostał, czyli w poziom to jest jakby ten krótszy bok, no to tam zostało 35 mniej więcej na pół, tak? No to 17,5 milimetra. I słuchajcie, i takim aparcikiem lubię fotografować. On ma taki fajny, bardzo plastyczny obiektyw, który nazywa się Industar 69. I słuchajcie, z uwagi na to, że ostatnio wspominałem o średnim formacie, który wpadł mi w ręce, no to pokażę Wam, jaka jest różnica w klatce, w obszarze zdjęcia Fujiki GW690. Słuchajcie, to jest klatka, przepraszam, to jest klatka 6x9. To jest zupełnie inna rozdzielczość, ale ja tym Fuji zrobiłem dopiero dwa filmy. Potężna maszyna, zobaczcie, to jest ogromny sprzęt, ogromny, wielki aparat, wspaniały, piękny, ciężki. Jaka tu rozdzielczość jest, zobaczcie, to jest 6x9, to jest potężny, potężny kawał filmu. 8 klatek można zrobić. Drogo, ale cudownie. Nie mogę się doczekać, kiedy będę robił slajdy. Mam jeszcze kilka ektachromów, mam jakieś tam jeszcze inne slajdy Fuji i na pewno będę się tym zajmował, ale to w okresie bardziej letnim, wakacyjnym, urlopowym. Natomiast na pewno też nie zapomnę ze sobą zabrać czajki. Pokażę Wam też, jak wyglądają te negatywy. One mają taką bardzo, bardzo ciekawą ramkę wokół. Jest zaokrąglona na bokach. Krawędzie nie są ostre, są lekko zaokrąglone. Wiem, że to się podobało. Ja tam nie chwaliłem się niektórym znajomym takim internetowym, którzy działają wokół fotografii i wiem, że niektórzy pierwszy raz widzieli w ogóle klatkę z czajki. Nie wiem, może po prostu się z tym nie spotkali. Natomiast mówię, dla mnie jest to aparat fantastyczny. Owszem, jest delikatny, trzeba o niego dbać, trzeba go szanować. Tutaj się stawia na, może nie to, że na ilość, bo no, chociaż mogłoby na to wskazywać ilość klatek, którą można wykonać na filmie, ale jest naprawdę jest to alternatywa taka, można zrobić sobie reportaż po prostu z jakiegoś pobytu gdzieś, taki analogowy reportaż i to mi się podoba właśnie. Na pewno wszystkie prywatne, urlopowe sprawy i ten aparat będzie ze mną, będę miał go pod ręką. Także słuchajcie, najmniejsze, chociaż mam podobny jeszcze jeden aparat, ale to o innych aparatach to będziemy dogrywać kolejne odcinki. Dzisiaj typowo czajka. Opowiem Wam jeszcze o zdjęciach, które on robi, czy które ja robiłem, czy które jakby wyszły tutaj z tego aparatu. Ostatnio oczywiście materiały wywołuję sam, zarówno kolory, jak i czarno-białe, zarówno slajdy, jak zarówno filmy z maską węglową, z remjetem. Także jestem zadowolony podwójnie, bo panuję nad większością procesu powstawania zdjęcia, obrazu. Jest to naprawdę fantastyczne. Słuchajcie, na dzisiaj tyle. Ten film długo powstawał. Będę go montował jeszcze pewnie długo i pewnie będą jakieś tam kadry dogrywane może z innych dni, bo nie wiem, czy mi się uda wszystko dzisiaj zamieścić to, co bym chciał, żeby w tym filmie się znalazło. Nie planuję nic, jeśli chodzi o kolejny materiał, aczkolwiek mam w głowie ogrom pomysłów, ale to po kolei. Trzymajcie się, z fotograficznym pozdrowieniem. Cześć, do zobaczenia. Okej, dobra, pokażę Wam teraz kilka przykładów, jak wyglądają negatywy czajkowe. Ja sobie podzieliłem tutaj katalog na kilka takich kategorii. Jakieś tam podróże czy codzienne zdjęcia.
Zobaczymy. Znaczy nie będę się tutaj zagłębiał w jakieś pojedyncze klatki, natomiast chodzi mi głównie o to, żeby wam pokazać, jak wygląda klatka. Jak wygląda klatka na negatywie wykonanym czajką, o której jest ten film. Zwróćcie uwagę, to są współczesne zdjęcia akurat. Ja zacznę od tych najbardziej współczesnych po najstarsze. To są klatki. Ja może nie będę tego odwracał, a może odwrócę, bo tu nie część jest tych zdjęć. O, część jest zdjęć takich pionowych. Przypominam, że tutaj jeśli chodzi o czajkę, to żeby zrobić zdjęcie pionowe, to właśnie wystarczy trzymać normalnie aparat w poziomie, czy jakby odwrotnie, a zdjęcie poziome wykonujemy obracając, przepraszam, aparat pionowo. Także no jest to jakaś metoda, trzeba się do tego przyzwyczaić. Pięknie tutaj widać na tym negatywie, jak ta klatka jest zaokrąglona. To jest ten aparat już, który odzyskałem jakby po tych latach tego głupiego sprzedania, pozbycia się tej czajki, która była u mnie w domu rodzinnym, o której mówiłem. Tu akurat są zdjęcia czarno-białe, odwrócę może, bo tu już jest kilka portretów, tak moja córka. To są zdjęcia w domu wykonywane bez żadnych lamp, bez żadnych wspomagań, prawda. Bodajże to są Orwo UN54 albo Fomapan, nie wiem, teraz w tym momencie musiałbym sprawdzić, gdzieś tam znaleźć opis na koszulce. Moim zdaniem fantastyczne zdjęcia. Takie właśnie codzienne, to nie są zdjęcia konkursowe, to są zdjęcia moje prywatne, które dają mi ogrom radości i satysfakcji. Zarówno w procesie jakby wykonywania tych zdjęć, naciskania tego guzika, widzieliście kilka minut temu na filmie, jaki ten dźwięk wspaniały jest, no, podczas też wywołania tych filmów, jak również później oglądania. Ja też często te zdjęcia robię odbitki, po prostu drukuję te zdjęcia w fotolabie internetowym. Ok, i teraz to są też zdjęcia współczesne, aczkolwiek na kolorze. Nie wiem, słuchajcie, co to jest ta kreska wzdłuż negatywu, widocznie albo aparat porysował, albo jakaś to może być wada negatywu, chociaż no, ciężko mi jest teraz stwierdzić. Zwróćcie uwagę, że tutaj przy skanie nie widać tej ramki po prawej stronie czarnej, która jest po lewej stronie, tak? To jest troszeczkę no, taki problem dwojaki. Po pierwsze pośpiech w skanowaniu, bo ja to skanowałem kiedyś już jakiś czas temu, miałem to na jakimś tam innym dysku, natomiast teraz na potrzeby tego filmu skanowałem to od nowa. To jest, słuchajcie, Widok z okna współczesny. Ja Wam pokażę za chwilę, jak wyglądał, jak przedstawiał się ten widok z okna kilkanaście lat wstecz. Zwróćcie uwagę, tutaj jest jakiś tam market, parking, blok po lewej stronie i tutaj z tyłu pętla autobusowa. Tak, to jest fragment osiedla Naukowskich w Lublinie, gdzie się wychowałem, szkoła podstawowa numer 30, no, lokalny folklor lubelski. Podejrzewam, że on występuje we wszystkich miejscach w Polsce, aczkolwiek z różnym zabarwieniem. Tu akurat jest wyznanie miłości wobec Rafała. Możemy się tylko zastanawiać, kto... Możemy tutaj snuć różne rozważania, kto tego Rafała tak lubi, kocha, nie wiem. Parafia, no, osiedle Naukowskich Miłosierdzia Bożego, tutaj w całej krasie. To bardzo ciekawe miejsce, ciekawa historia w ogóle związana z tą parafią. <clears throat> Lubelska komunikacja. Wspaniały <laughs> tabor. No, tutaj bym pewnie polemizował z miłośnikami komunikacji miejskiej w Lublinie i innymi, no, aczkolwiek no, ja dzisiaj jestem gościem w Lublinie, to chyba inaczej na to patrzę. Także to są zdjęcia, słuchajcie, współczesne, które wykonywałem czajką, tak? Natomiast tutaj gdzieś tam się zachowały zdjęcia. Tak, to są zdjęcia z końca lat 90. Słuchajcie, to są zdjęcia, no to ja i mój kolega oczywiście, wspaniałe wycieczki rowerowe. Nie tylko do Radawca, tak jak tutaj widzicie na tych kadrach. Radawiec Aeroklub Lubelski w Radawcu i tutaj Dromader, tak, chyba Dromader, tak, Dromader. PZL M18E, tak, samolot do zadań specjalnych. To jest chyba Antonow An-2, tak, i Antak tak zwany tutaj widok, prawda, na jeden z hangarów. Tutaj, słuchajcie, odbywały się koncerty latem kiedyś, właśnie pod Lublinem. Specjalne linie autobusowe były uruchomione. Coś ciekawego, coś wspaniałego, coś pięknego. Słuchajcie, to od końca jakby na tym filmie, na tej, nie powiem kliszy, bo zaraz będę miał OPR w internecie. Nie no, żart oczywiście. Ja mówię potocznie klisza na wszystko, co jest światłoczułe. Ale wiadomo, chodzi o negatyw kolorowy, tak? Tutaj jest Nałęczów, niedaleko Lublina. Tak, to są zdjęcia jakieś tam nawzajem sobie robiliśmy z kolegą, oczywiście wycieczki rowerowe, prawda? To jest chyba jedna z kuźni w Wojciechowie, o ile dobrze pamiętam, niedaleko Lublina. I tutaj zobaczcie, ja to powiększę. Tu jest zdjęcie Ten sam widok z mojego okna. I kilkanaście lat wstecz. Zobaczcie, motoryzacja. Źródło historyczne. Źródło historyczne, tu widać, jak się zmieniały te uwarunkowania. I słuchajcie, nie wiem, jeszcze szukam jednej rzeczy. A tak, tutaj, żeby było, że to taki jest ten aparat podróżował za mną. To jest, słuchajcie, to jest chyba Wilno, ale nie, to nie jest Wilno, to jest gdzieś, nie wiem, czy to nie jest Lida. W każdym razie to były wyjazdy takie wschodnie. O, autokar, którym jeździliśmy, Lublinianka Tour i jakiś tutaj, nie wiem, Łada, to Łada chyba, tak? Łada. I wszędzie ta czajka. A to na Litwie. Akurat to jest na Litwie, tak. Na Litwie, tutaj. Słuchajcie, to jest Krzemieniec chyba. Tak, miasteczko naszego wieszcza numer 2, czyli słowackiego. Dla niektórych będzie to wieszczem numer 1. Tak, także tutaj, tak, zamek, ruiny zamku w Krzemieńcu. To jest ja i ten sam kolega, którym tak rowerami wszędzie jeździliśmy. Nie tylko, właśnie tak jak wspomniałem, nie tylko do Radawca, ale także na Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie. Także no piękny kawał historii, ale na końcu jeszcze Wam pokażę ostatnią rzecz. To jest, słuchajcie, negatyw, który pokazuje zdjęcia wykonane przez mojego tatę. To jestem ja i moja siostra. Te rozmycia, nie wiem, zamierzone czy nie, pewnie niezamierzone. W każdym razie i to jest, słuchajcie, w Parku Botanicznym w Lublinie, w którym znajduje się taki piękny dworek, schody. Ja to może odwrócę, bo o, teraz będzie lepiej to widać. Zobaczcie. Ta kolorystyka mnie zastanawia. Oczywiście mógłbym to skanować jakoś bardziej kreatywnie, żeby uzyskać jakieś tam inne kolory. O, to jestem ja i moja siostra. Tak. I to jest w Parku Botanicznym w Lublinie. Też kawał historii, no, z takich moich obliczeń wynika, że gdzieś 82, 83, 1982 łamane na 1983 rok to by było. Tak, także kawał czasu i to jest też jakby ten dowód na to, że ta czajka była w tym domu zawsze. Jeszcze jest jedna rzecz taka, mam, to wspominałem wcześniej, znalazłem niewywołany w ogóle negatyw, który wywołałem. On jest w fatalnym stanie, ale można coś tam odzyskać, pokazać. Tam są zdjęcia właśnie moich rodziców z moją siostrą, ale malutką, w wózeczku, czyli mnie jeszcze nie było na świecie, bo ja jestem 78, a moja siostra jest 76, do lata starsza ode mnie. Także Także tutaj w tym parku botanicznym to jest jakiś 82, a tam mógł być 77 rok, czyli jeszcze końcówka lat 70. I ta czajka wtedy już była. I zobaczcie, i w latach 90. ja ten aparat wziąłem do ręki, zacząłem robić nim zdjęcia gdzieś tam na Litwie i robiłem zdjęcia z powodzeniem, bo tutaj jakby no widać to, że to jest Mir. To dzisiaj wygląda zupełnie inaczej, to jest odnowione, zobaczcie, to jest na Białorusi. Ten zamek jest odnowiony, całkowicie odrestaurowany. Już jestem w szoku, ale no to jedna z wycieczek moich wschodnich właśnie tutaj na Białoruś, Litwa, Łotwa. Śladami polskości, tak, tu jest, proszę bardzo, cerkiew. My, znajomi, koleżanki, koledzy, przyjaźń. Wspaniałe chwile, bez telefonów komórkowych, tylko z aparatem fotograficznym, jednym, drugim, trzecim, kilkoma kliszami. I to było piękne.